Witajcie, z tej strony Konrad, Extreme Hardware. Zapraszam Was serdecznie do materiału poświęconemu Wiedźminowi 3 Next Gen, testy na RTX 3090 Ti oraz RTX 4090. Jeżeli chodzi o 3090 Ti, użyłem karty FTW3 ze stajni EVGA. Jeżeli chodzi o 4090, użyłem Strixa ze stajni Asusa. Wiedźmin 3, ustawienie oczywiście maksymalne, standardowa rasteryzacja, jak i bez RT i bez DLSS oraz oczywiście dodatkowo z RT, bez DLSS i z RT plus DLSS Quality na 3090 Ti i na 4090, jak również DLSS 3 plus Frame Generator na RTX 4090. Rozdzielczości Full HD, 1440p i 4K. No generalnie Wiedźmin 3 Next Gen jest tak wymagającym tytułem, że też tutaj akurat dorobiłem testy Full HD, tak żebyście mieli pogląd na wydajność. To, co jest bardzo istotne, to na przykładzie 3090 Ti tutaj powiem. Przykładowo w rozdzielczości 1440p, ze wszystkim na maksa, bez ray tracingu, bez DLSS, mamy po 140, po 160 klatek, a po aktywacji ray tracingu spadek do około 40 klatek. Także 100 klatek, niejednokrotnie nawet ponad spadku, kilkaset procent spadku po aktywacji śledzenia promieni, to naprawdę nie w kij dmuchał, jeżeli chodzi o obciążenie. I tutaj trzeba jasno zaznaczyć, że mimo tego, iż Redzi zrobili konkretną robotę w kwestii upiększenia Wiedźmina 3, to mimo wszystko wygląda gorzej niż Cyberpunk 2077 i również działa gorzej niż Cyberpunk 2077. Oprawa graficzna usprawniona mimo wszystko nie usprawiedliwia tak ogromnych spadków wydajności i uważam, to jest moja subiektywna opinia, że jest to poniekąd też promowanie serii 4000, a dokładnie DLSS 3 plus Frame Generatora. Wiadomo, CD Projekt Red od lat współpracuje z Nvidią, jeżeli chodzi o implementację ich topowych technologii. Przy Wiedźminie 3 był to chociażby Hairworks, przy Cyberpunku 2077 mieliśmy Ray Tracing, DLSS, no i tutaj przy Wiedźminie 3 Next Gen również Ray Tracing, DLSS. Także no, generalnie rzecz biorąc, nie ma karty poniżej 4090, która udźwignie Wiedźmina 3 w jako tako akceptowalnym klatkarzu z ray tracingiem i DLSS na quality w wyższych rozdzielczościach, jeżeli chcemy wszystko wymaksować, ale i tak trzeba się posiłkować najlepiej DLSS 3 plus Frame Generator, żeby tak naprawdę uzyskać konkretne ilości klatek. A tutaj ten Frame Generator naprawdę chore ilości klatek dodaje, bo nawet kilkadziesiąt i w rozdzielczości 1440p, jak i Full HD nawet możemy doskoczyć o ponad 100 klatek więcej względem braku zastosowania Frame Generatora. Także na konkrecie, jedyne co zauważyłem, do czego można się przyczepić, to problemy z oświetleniem, z ray tracingiem. Przy użyciu Frame Generatora troszkę bardziej widoczne niż bez użycia Frame Generatora, gdzie nie jest to, myślę, problem samego FG, a po prostu implementacji RT, gdzie Redzi przywalili jakieś chore ilości promieni i podejrzewam, że optymalizacja będzie wyglądała z ich strony w taki sposób, że będą po prostu cyklicznie w kolejnych hotfixach troszkę tą ilość promieni zmniejszać. No, tak to wygląda. Dlaczego tak zrobili? Cholera wie, może po prostu chcieli, <laughs> żeby znowu się coś działo, nie do końca w pozytywnym słowa tego znaczeniu. No ale okej, co można zrobić, żeby w ogóle usprawnić działanie Wiedźmina? Przede wszystkim używajcie w opcjach graficznych w NVIDIA Reflex. Bardzo niweluje stutter i drastycznie zwiększa 1% low. Przykładowo na 3090 Ti, jak testowałem, 1% low bez NVIDIA Reflex spadał nawet do 20 paru klatek w 1440p, a z NVIDIA Reflex ponad 60 klatek bez absolutnie żadnych problemów przy danych ustawieniach graficznych. Także to jest jedna rzecz. Niwelacja stutteru, druga rzecz. Ewidentnie zwiększa się płynność, także to jest bardzo istotne. I teraz też to, co zauważyłem. Full HD 1440p i 4K, zalecam używania NVIDIA Reflex, a w wyższych rozdzielczościach, bo też robiłem testy, tylko to się pojawiło w osobnym materiale już w styczniu przy testach 4090 versus 4080 versus 3090 Ti. Też materiał w 1440p i 4K, przy czym do Cybera będzie dodany jeszcze Full HD i do Wiedźmina 3 też będzie dodany Full HD, reszta gier 1440p i 4K, a też dodatkowy materiał, jeżeli chodzi o aspekt 21:9, format 21:9, no i tam rozdzielczości 3400 na 1440p, 5160 na 2160 i 6880 na 2880. No ale to osobny materiał, też na 3090 Ti i 4090 w tych ogromnych, że tak powiem, rozdzielczościach mam testy już zrobione, natomiast nie zaimplementuję ich do tego materiału, no bo część zrobiona w 16:9, część zrobiona w 21:9, no i się to po prostu nie zgrywa przy montażu. Także poczekajcie na kolejny materiał z porównaniem kart graficznych, tam będziecie mieli niezłą rzeźnię, bo jakby nie patrzeć, Geralt, zabójca potworów, cały czas określenie aktualne nie tylko w uniwersum Wiedźmina, ale również w uniwersum kart graficznych, że tak to określę. A tak swoją drogą trzeba przyznać, że Wiedźmin 3 jak debiutował, no to miał też problem z utrzymaniem 60 klatek na ówczesnych topowych kartach graficznych, jakimi były GTX 980, GTX 980 Ti, czy też GTX Titan X Maxwell. Full HD 60 klatek było nie lada wyzwaniem, żeby utrzymać to bez spadków wydajności i teraz po kilku latach mamy powtórkę z rozrywki. Znowu topowe karty graficzne mają problem z ujarzmieniem Geralta. Byłoby to oczywiście całkowicie uzasadnione, gdyby ta grafika była również całkowicie dostosowana do standardów chociażby Cyberpunka. No ale tu w tym aspekcie aż tak dobrze to niestety nie wygląda, chociaż i tak robotę Redzi zrobili konkretną, bo różnice są widoczne gołym okiem. Co jeszcze warto zrobić, to ręcznie podmienić w katalogu bin. W linku pod materiałem macie bezpośrednio odnośnik do pliku, który trzeba pobrać. Mianowicie chodzi o zmianę w katalogu bin DLSS z iteracji 2.4 na 2.5. Dodatkowo poza tym, że zwiększa się parę procent, 3, 4, 5% wydajność na każdej karcie graficznej, także zawsze coś, to jeszcze zwiększa się poziom jakości DLSS, co szczególnie widać w opcji Quality, jak i Balanced, bo Performance czy Ultra Performance, no to niezależnie od rozdzielczości, no jest po prostu lipa i masło, więc ja osobiście nie polecam. Ale Balanced i Quality w wyższych rozdzielczościach w zasadzie 2560 na 1440p wzwyż jest całkowicie elegancko. Nie ma problemu z ghostingiem, wydajność leci troszkę w górę, no i mamy lepszą oprawę jakości graficznej, gdzie w ogóle, to jest też bardzo ciekawe, używanie nawet wbudowanego antialiasingu wygląda zdecydowanie gorzej niż DLSS na Quality, porównywalnie do DLSS Balanced w wyższych rozdzielczościach, także to na plus, a używanie DLSS Quality czy Balanced wygląda zdecydowanie lepiej niż Wiedźmin 3 bez antialiasingu w ogóle, tak? Nie dość, że mamy więcej klatek, no to mamy lepszą jakość oprawy wizualnej, więc po prostu warto tego używać. I teraz tak, dwie lokacje testowe, Bagna i Novigrad. Zawsze używałem we wcześniejszej wersji Wiedźmina 3, jeszcze nie next-genowej, do testów GPU właśnie lokacji Bagna, do testów CPU lokacji Novigrad. Natomiast tutaj zarówno i na Bagnach, i na Novigradzie karta graficzna dostaje niesamowity łomot, więc no, chciałem Wam te dwie lokacje pokazać, bo wiele osób po wejściu do Novigradu ma problemy. Platforma testowa, na której sprawdzałem, jak gra się sprawuje, to Z790 ROG Extreme i9 13900K ustawiony na 5,7 GHz, rdzenie P, R, rdzenie E wyłączone, Anchor na 5 GHz, Memki 6800 2x16, Trident Z5 ustawione na 6800 MHz, cel 34, 39, 39, 34, T2, G2, drugi i trzeci rząd wyregulowany. Natomiast tutaj też informacja, sprawdzałem, jak Wiedźmin lata z włączonymi, jak i wyłączonymi rdzeniami E, nie zauważyłem jakichś większych różnic. Natomiast ci z Was, którzy mają Alder Lake'i czy Raptor Lake, jeśli chodzi o procki, napiszcie w komentarzu, czy zauważyliście jakieś różnice pomiędzy włączonymi rdzeniami E, a wyłączonymi rdzeniami E. Także dajcie znać, jestem ciekaw, jak to wygląda na Waszych platformach. Ok, przejdźmy teraz do materiału. Zobaczycie, jak gra się sprawuje. No i na koniec wrócimy sobie do podsumowania.
Się zrobi strach. Chwila sławiany, Piękna staroża, czysta na Maria, dobry wieczór. Jak udarila, nie daj gorynki, dobry wieczór. Nie śpi, nie leży na wojnu idzie, dobry wieczór. Za swój dzieweczku Chazary wzięli, dobry wieczór. Jaż tych Chazarów miażą basjaku, dobry wieczór. Jaż tu dzieweczku za zawiewaku, dobry wieczór. A ty staroszka, ty śpisz, ty leżysz, dobry wieczór. Nie śpiu, nie leżu, sam sobie skażu, dobry wieczór.
Podsumowanie. Jak mogliście zobaczyć, po aktywacji Ray Tracingu, no naprawdę Geralt robi rozpierduchę taką z topowego Ampere i topowej Ady, że głowa mała, ale oczywiście no RTX 4090 całkowicie deklasuje, miażdży wręcz 3090 Ti. I ogólnie rzecz biorąc, można by się cieszyć, mając RTX 4090 idzie pograć nawet całkiem komfortowo w 1440p bez aktywacji DLSS. Oczywiście kwestia komfortu jest w pełni subiektywna, więc tutaj trzeba przyznać, że akurat Wiedźmin 3 całkiem nieźle radzi sobie przy 60 klatkach, jeżeli chodzi o silnik gry. Jednak ci z Was, którzy mają monitory z wyższym odświeżaniem, z wyższą częstotliwością odświeżania, na pewno będą chcieli przynajmniej te 80, 100, 120 klatek wycisnąć. I nawet na 4090 w wyższych rozdzielczościach jest to niemożliwe absolutnie bez użycia DLSS 3 Frame Generator. Dodatkowo jeżeli chcemy używać RT, bo każda z tych kart, zarówno 4090, jak i 3090 Ti zapewnia naprawdę wysoką wydajność bez użycia RT. No ale jednym z kluczowych elementów, jeżeli chodzi o Next Genowego Wiedźmina, jest właśnie implementacja RT, która niestety jeszcze pozostawia wiele do życzenia, bo są różnego rodzaju bugi graficzne, szczególnie na placu w Novigradzie zauważyłem jakieś dziwne przebłyski z oświetleniem. Wyglądało to tak, jakby nagle z dnia zrobiła się noc, znaczy z nocy zrobił się dzień, no w ogóle jakieś dziwactwo takie, także no tutaj jest wiele problemów i muszą Redzi temat mocno poprawić, tak żeby w pełni można cieszyć się Wiedźminem 3 Next Gen. Ja osobiście jestem wielkim fanem Wiedźmina, podstawową wersję przeszedłem 4 razy, planowałem sobie jeszcze ograć oczywiście i przejść, wymaksować ze 2-3 razy całkowicie Wiedźmina 3 Next Gen, jednak osobiście poczekam sobie na to, aż pojawią się jakieś patche, które dołatają grę do tego poziomu, żeby nie były różne sytuacje irytujące, tak żeby wydajność też troszkę była poprawiona, chociaż generalnie mi nie przeszkadza osobiście to, że gra jest bardzo wymagająca, tylko żeby to po prostu szło w parze z tym, jaką jakość grafiki dostarcza, a tak jak mówiłem wcześniej, no jednak Cyberpunk 2077 wygląda zdecydowanie lepiej niż usprawniony, odświeżony Wiedźmin 3 Next Gen, a ma zdecydowanie mniejsze wymagania, także no Redzi muszą naprawdę tutaj jeszcze robotę zrobić odpowiednią, żeby no po prostu działało to należycie. Zostawcie w komentarzu informację, jak w ogóle zapatrujecie się na Wiedźmina, jakie wy macie doświadczenia z tą grą, jakie macie ewentualnie problemy i jakie ewentualnie fiksy znaleźliście, rozwiązania różnych problemów. Podzielcie się w komentarzu z innymi użytkownikami, tak żeby po prostu dać wartość dodaną i tutaj podyskutować sobie na ten temat. Pamiętajcie o subskrypcji, polecajcie kanał dalej, wrzucajcie linkiem dalej. Mam nadzieję, że ktoś skorzysta z tego testu i też wyciągnie dla siebie jakieś informacje, które pozwolą usprawnić to i owo. No i do usłyszenia, zobaczenia w następnych materiałach. No i tyle. Pozdrowienia serdeczne i jesteśmy w kontakcie.